Cześć dzieciaki! Dziś krótka bajeczka o zwierzątkach. Posłuchajcie! Kotek miau i piesek hau, hau, ruff, ruff. Spotkały żabę. Rebut, rebut.
Żabko, żabko, powiedz nam, gdzie jest ptaszek ćwir, ćwir, ćwir?
Żabka, rebut, kic, kic, skok! I uciekła im za płot. Patrzą w górę, a tam co? Ptaszek leci. Ćwir, ćwir, ćwir. Usiadł, piórka otrzepuje i piosenkę wam szykuje.
Ćwir, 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 tralala, dzieci tańczą hopsasa. Patrzą w lewo, potem w prawo i wesoło biją brawo.
Koniec, kochane dzieci. Krótka bajeczka, ale możecie ją słuchać do woli. Włączajcie jeszcze raz, słuchajcie i też się jej nauczcie. Może dla rodziców pokażecie, jak robiły te zwierzątka. A jeśli bajeczka Wam się podobała, koniecznie dajcie łapkę w górę i obserwujcie mnie na moim kanale. Subskrybujcie, obserwujcie i dołączajcie do misiowej ekipy. Buziaczki, pa pa, wasza Krzysia.